Siema, ja jestem Kuba, dzisiaj ze mną jest Tymek.
Ele mordy!
A to jest pierwszy odcinek z gry Ark Survival Evolved na moim kanale. Nie ukrywam szczerze, pograłem sobie chwileczkę, ale to chwileczkę, tylko sprawdzić, o co tu chodzi. To jest zasadniczo gra o dinozaurach.
Jak każda praktycznie.
No i co chciałem...
Masz już tego, jak on był.
A, mam parazaura. Piszcie w komentarzach, jak go nazwać.
Jest Parazaur 36 level.
No, nawet nie wiedziałem, który on ma level.
Bo go oswoiłeś na takim levelu.
I w tym odcinku pokażę wam, no właśnie, tutaj jest mój ten, tutaj jest ten.
Domek, w którym nic nie ma, jest pusty jak pudło.
Tak, no bo dopiero co zrobiłem ten domek.
O, tam masz od tych bobrów.
I właśnie w tym odcinku chcę oswoić chyba, nie wiem, czy to jest nie wiem, czy to jest najgorszy, czy najlepszy, nie, no najlepszy to nie jest.
Bobera!
Chcę oswoić Dodo.
To jest najgorsze. Do niczego się nie daje. Nic nie robi. Przytrzymuje rzeczy i tyle.
No to będzie do przytrzymywania rzeczy.
Ej, właśnie te bobry zrobiły szałasy. Możesz sobie zagarnąć drewno.
Miałem wam mówić, że fajnie jak bobry robią szałasy, bo wtedy...
<laughs> Jaki szałas, ty! Ej, skóry chyba z niego wyrosły.
Gdzie ty niby widzisz szałas?
No za tobą! No, to nie... A nie, to nie. Ale na wodzie był szałas, widziałem. Tutaj chyba.
To nie jest szałas.
Nie. Gdzieś ja widziałem szałas?
No właśnie, nie wiem...
Ślepy jestem.
Nie, po prostu Tymek ma małe do czynienia w tą grę, bo nie gra codziennie, ale za to może oglądać, bo kiedyś nagrywał to taki youtuber, nie wiem czy znacie, Gladhis.
W ogóle.
Właśnie jakiś dinozaur do mnie atakuje!
Ej, czemu on ma serduszko?
Diplodus, a bo z tego co wiem, serduszko, czyli on ma dziewczynę albo chłopaka.
Serduszko Diplodu. Czyli jest zakochany.
Tak, no cicho, weź.
Kochasz! Zakochana para, diplozaur i diplozaur.
I tutaj mogę zabrać mu coś? A, nie. No dobra, no to mamy, możesz się uspokoić.
Racja.
Następny Diplodus, Diplododododus.
Sorry za to zielone, ale one trucizną plują.
No to jest właśnie trucizna, jak każdy to wie chyba.
Normalne.
No tutaj mam jedzonko, jakby to dziwnie nie brzmiało.
Ej, czemu tu była jakaś platforma?
No bo kiedyś próbowałem tu domek zrobić, ale mi się nie udało.
<laughs> Tak leży. Nie możesz tego usunąć?
Ale ja nie chcę.
Okej, jak chcesz.
Miałem wam mówić, no właśnie chcę w tym odcinku Dodo oswoić,
Nie ma nic zbytnio, nie wycinam.
ale nie ma. To jest mój dawny dom.
Ej, znalazłem. Co? To na drugim brzegu miałeś swój dawny dom?
Tak. <clears throat> Widziałem go już dawno.
A ty go nie widziałeś?
Tylko nie chciałem tam bardziej, bo tam było więcej roślinożerców.
A nie ma skrzynek? W nim?
I z tej gry mam nadzieję, że będzie seria. Będę wam poradniki robił i tak dalej. Chciałem powiedzieć...
O!
Nie ma Dodo! <laughs> Bez kitu. Jak dobrze... To znaczy, no, czy dobrze znam tą grę.
Średnio. I z tego co wiem, to Dodo praktycznie ciągle się respi, ale teraz nie ma. Możecie mi napisać w komentarzach, gdzie przeważnie są Dodo, czy bardziej w lasach, czy gdzieś. Z tego co ja wiem, co mniej w lasach.
No, ale... Nie, raczej na plaży się respią.
No, też mi się wydaje, że to na plaży.
Ej, ja chyba... Pamiętasz, jak miałeś poprzedni serwer?
Triceratops.
To chyba tamtego krokodyla załatwiałeś. Tam właśnie jeden płynie.
Tam w ogóle jest krokodyl, którego w ogóle nie widziałem. O, Dodo, Dodo!
Duduś.
I z czego by tu tak ładnie go pokonać? Który ty masz w ogóle level? Ma czwarty level.
Czwarty.
Pokonamy go sobie z pięści, a czemu by nie? A kto zabroni?
A jak na małego kokosa to nic.
No i już mogę go oswoić.
O, on kusin. I dawaj mu owocki.
Daję mu tutaj akcept.
I nagle tak ożywia się i nagle ojeju, zabiera ci wszystko.
Zjem sobie mięsko, bo widziałem, że jestem głodny.
Żarło.
Czy on w ogóle coś je?
Dostajemy do.
Nie, on w ogóle nie je. A, bo ja nie mam... Aha, bo ja w ogóle nie mam roślin.
Sprawdź
No nie, ja nie mam w ogóle roślin, dlatego. Nie no, mam.
masz rośliny, tylko mu nie wleciały.
Nie wiem w ogóle, dlaczego mu nie wleciały.
Transfer all, accept, take all.
No.
Accept.
Weź, Tymek. Z Tymkiem chyba nie będzie raczej odcinków.
Czemu?
Bo no serio, on tak przynudza, że nie wiem.
Jak?
No właśnie, i teraz dam mu roślinki.
Nie mogłeś mi dać tych, ty masz 44?
Z tego co wiem, Dodo są bardzo głupie.
Żryj.
One po prostu... No parazaury są fajne i tak dalej, ale one się łatwo bagują. I mamy!
I płoszą.
I mamy Dodo! W końcu mamy jakiegoś Dodo. Jakiś ładny, nie no, brzydki. Ale dobra, mamy Dodo.
Dodozaur.
Biorę od niego rzeczy.
Ej, możesz go chyba w rączkę wziąć, bo widziałem taką ikonkę.
Tak, mogę go w rączkę wziąć.
To weź w rączkę.
O,
<laughs> To w rączce.
mam go w rączce. Pójdę teraz do domu.
O, żebyś nie mieli ten problem.
To jest taki krótki materiał, żeby tylko wam pokazać.
Wstęp.
Będziemy
Ej, co tu jest takiego zielonego?
Jeżeli będziecie... No to jest jajko. Jeżeli będzie...
Dawaj jajco bierz.
Nie, bo to jest pterodaktyla, one się mszczą.
O nie.
Jeżeli będziecie chcieli, to po prostu, możesz mi nie przerywać, to po prostu będzie z tego duża seria, będziemy po prostu dużo oswajać dinozaurów.
Dodo. No dobrze. Au! Zaraz się do domu wrócę.
Co by tam jeszcze powiedzieć? No i mamy Dodo oswojonego, tak jak mówiłem. Tutaj, no...
Twój stary diplodosaurus.
Zamknij się. No...
Będzie z tego seria, będziemy pterodaktyle i inne oswajać, więc no na serio, jeżeli będziecie chcieli, to możemy tu na serio bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo zrobić. Nawet możemy T-Rexa oswoić, ale to w późniejszych troszeczkę odcinkach.
W czasach.
<laughs> I czasach. W ogóle nagrywam tą grę, bo ona jest na telefon i z tego co wiem, ona jest na komputerze płatna, ale z drugiej strony ona miała swoją premierę jakąś 3-2 lata temu. Według mnie ta gra jest super. Bardzo fajne animacje i tak dalej dotyczące tej gry.
Nigdy takiej gry o dinozaurach nie widziałem, które by miały jeszcze takie detale.
O, jajko mój stworzył!
Jajco? Ha!
Mój dinozaur właśnie stworzył jajko, z czego jestem dumny.
Jajco po jajco.
Nie, ale naprawdę, jak fajnie, jajko.
A one dużo dają.
Dziękuję.
Dobrze, że twój dinozaur się nie mści.
Ten Dodo sobie wezmę do domku.
Hej ho, hej ho, do domu będzie szło.
I tylko, że domek mam trochę...
Nie, tu masz drzwi. <laughs> Drzwi gubi się.
No właśnie, napiszcie w komentarzu, czy wy też się gubicie z drzwiami. Czy ja...
Jeżeli macie tą grę.
Jeżeli macie tą grę. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał materiał.
Do.
W późniejszych odcinkach oczywiście nie tylko będą odcinki z Tymkiem, ale i tak dalej. W późniejszych odcinkach, co ja chciałem powiedzieć? W późniejszych odcinkach będziemy też zajmowali się morskimi, odkrywali jakieś jaskinie.
O, tam jest ten rowiec. Tam. No nie widzisz? Tam stoi.
No i?
Ten rów, terenówka.
<laughs> Można fajnie rzucać dodo.
<laughs> Piłka.
<laughs> Co to w ogóle jest?
Ręczna. Ręczna.
Pa, w piłkę ręczną sobie pogram.
Juhu!
Jubu! <laughs> Ten dodo jest super. Powiem wam... Jeżeli chcecie sobie pograć w piłkę ręczną, a nie macie żadnej gry o piłce ręcznej, to polecam Ark Survival Evolved na telefon.
I Dodo.
I no, i oswójcie sobie Dodo. To powiem wam coś pięknego. O, i chyba mam już go w końcu w domu. I to jest właśnie fajna rzecz, którą można zrobić.
A jednak Dodo potrafią latać.
Jednak Dodo potrafią latać, szczerze. Nigdy się na tym nie zastanawiałem. I w ogóle...
Weź mu, żeby stopa. Żeby nie ten.
Ty, a w ogóle przecież ja rozwaliłem dwa raptorki, a mi była potrzebna skóra do siodła na parazaura. To zaraz zobaczymy. Biorę oczywiście odchody.
Tak nagle się okazuje, jedna skóra ci brakuje. Takie lol.
I piszcie w komentarzach, jak nazwać parazaura, bo to na serio będzie bardzo, bardzo fajnie będzie go nazwać.
Coś w rodzaju szybkiego czegoś. Szybciorek albo coś takiego.
Nie wiem, może szybciorek, czy jakoś tak.
Ale to już od was zależy.
Bo właśnie jak zdobył, bo złapaliśmy go na 35, a jak ulepszaliśmy go,
Prawie w ogóle nie dostałem skóry, super.
a jak dostaliśmy levela, to jeszcze mu ulepszyliśmy w speeda, a miał chyba 136% speeda, kiedy jeszcze go nie miał ulepszonego.
Tak. To jest żółwik.
Jak on się nazywał?
Co? Carbonemys?
No. A tu jest mega pirania chyba.
Carbonemys, tak. Nie, to nie na 100% nie jest mega pirania. Co to w ogóle? Co to jest? Co to ma być? Co lolea?
Oleń. Nie widziałem jeszcze takiej ryby w arku.
<laughs> Ja znam trochę Arka, ale nigdy nie miałem do czynienia tak bardzo z tą grą.
A, i właśnie, napiszcie, ile chcecie, żeby filmiki trwały.
No możecie napisać. Na pewno będzie seria, nie musicie się o to martwić.
<laughs> Jeżeli w ogóle nie chcę. Ej, przez chwilę myślałem, że to jest jakaś noga, to wielkie drzewo. Weź się skróż.
Fajny parazaur mój.
Paruś.
Albo jak chcecie, możecie go nawet parówka nazwać.
<laughs> Ale wymyśliłeś nazwę.
<laughs> No co, parówka.
Ej, spróbuj tą skałę wziąć.
Tego nie można wziąć.
Pamiętasz jak tu krokodyla wziąłeś? Jak nas przestraszył?
Tak, to chyba było tutaj.
Pisnąłem aż.
No, on, Tymek po prostu pisnął, bo krokodyl do nas zaczął jakiś nadchodzić.
No, tak my się tu z nim nawalamy, nie? Wokół tego właśnie tak znika nam, my idziemy ostrożnie i tak nagle patrzymy, o Jezu.
No.
Ty zbieraj skórę na siodło parusia.
No, muszę pozbierać skórę, tylko że to jest takie trochę ciężkie.
Ej, zobacz, to jest jakie tak jakby schody.
No pięknie, na odcinku. Chyba to na miniaturkę wsadzę po prostu.
<laughs>
Nie no, żartuję. Ale oczywiście się przyda jako nawóz do roślinek, jak już będę miał.
Doniczkę.
Nie. I w ogóle ten...
Ogrodniczkę.
Jest też taki tryb multiplayer w Arku.
Gdzie z innymi graczami można grać.
Tak, i po prostu jak będziecie chcieli, to możecie ze mną zagrać.
Wiesz chyba... Z tego jaszczura dawaj skórę dostaniesz.
Jakiego?
Tam jest jaszczur.
Tam jest... Jezu, myślałem, że tam jest jakiś spinozaur czy coś w tym stylu, a to był tylko Triceratops.
Ta, nagle spino. O Boże.
Jeszcze nie znam wszystkich nazw dokładnie i no jak będę źle wymawiał nazwę, to bardzo przepraszam.
Na przykład mówi się Ark Survival Evolved, a Kuba mówi Ark Survival Evolved. Coś takiego.
Nie, ja mówię Ark Survival Evolved.
No a się tak nie mówi.
Mówi się. Tymek nie ogarnia gry, bo jeszcze nie miał do czynienia z tą grą.
Nie, nie grałem. Kuba mi czasami dał zagrać, ale to czasami.
No, bo On nie ma szczęścia do gry. Do gier.
Tak, bo mój... Mochops.
Mochops. Jakby to nie brzmiało, pewnie i tak już źle wymówiłem tą nazwę. Mochops, pewnie Mochop, czy jakoś tak się to wymawia.
Mochop to był Pokémon. Geniuszu. Właśnie waliłeś
Jaki Pokémon niby Mochop?
No Mochop był.
Jeżeli jest taki Pokémon, to przepraszam, bo nie grałem w Pokémony.
Ale za to w tego, jak to było? Pokewars.
Tak.
Przed chwilą. <laughs> I nagle tak samo jak Fiomia, wspina się po skale, ucieka.
Tak, w ogóle ostatnio widziałem Fiomię. Czy Pchiomia, czy jak tam wolicie nazwę.
Tak nagle baguje się na skale, a ty go bierzesz, niszczysz skałę.
Tak, no.
To nie ten! Tamten ci uciekł.
No trudno, ale wolę jednak tego.
Makańczyn to
Energię sobie ten ulepszę. Ja wiem, co ten grubas chce ode mnie.
Odładuje. A, zjem cię!
Spinę ma do mnie.
Spinkę.
<laughs> A no właśnie, ostatnio słyszałem, że na spinozaura każdy mówi spinka. Nawet nie wiem czemu. No, z jednym sensem to jest niby logiczne, ale z drugim on... No, jego wachlarz nawet nie wygląda.
Czemu on wszedł przed chwilą pod ziemię?
No właśnie nie wiem. Ark na telefonie nie wiem, czy jest dokładnie dopracowany. Myślę, że tak, że bardziej na komputerze jest niedopracowany.
Mochop! A ja uważam odwrotnie.
No ty to nie musisz nic uważać, jak nawet nie grałeś.
Dawałeś mi grać!
Nie.
Na telefonie ci laguje.
Tymek nic nie ogarnia o tej grze, więc nie musicie się go w ogóle słuchać.
Ej, czemu ten żółw ma białe nogi? Nie ma żółwia albinosa.
Jest. Jakbyście nie wiedzieli, to nie ma tak, że niektóre gatunki mogą być albino, a niektóre nie. Każde są albino, mogą być albino.
<laughs> To skala wygląda jak kupa.
Czemu, co on w ogóle ten Pteruś robi?
Spróbuj go oswoić.
Nie. No dobra, jednak nie będę miał skóry. W następnym odcinku będziemy sobie
Weź żółwia, będziesz miał od razu keratynę.
W następnym odcinku pogramy sobie na parazaurze, pojeździmy sobie i tak dalej. A tymczasem, co ja mogę mówić? A tymczasem ja się z wami żegnam. Więc hejo, papa, nara, spaduwa, elo i siema.